Witajcie. Cześć. Dzisiaj opowiem Wam o pewnym mechanizmie, który od wielu, wielu lat, odkąd pamiętam, jest powracającą częścią mnie samej, mojego życia, mojej osobowości i pojawia się, kiedy wychodzę do świata. Czyli uruchamiam w sobie ten, powiedzmy, aspekt męski, ten, który wychodzi do świata, aktywnie uczestniczy w życiu społecznym, podejmuje wyzwania, sięga na zewnątrz, wychodzi do tego, co nowe. Po prostu ma ten ruch do zewnątrz, do świata. I wtedy pojawia się pytanie, czy mamy w sobie, czy ja mam w sobie tego dobrego ojca, który bezpieczny, motywujący na dobry sposób, afirmatywny powiedzmy, w taki sposób, że wychodzenie do świata jest zabawą, jest ciekawe, czujemy się z tym dobrze. Więc to jest mój cel. Dobry ojciec, który pomaga mi, mam na myśli oczywiście mojego wewnętrznego dobrego ojca, który pomaga mi w dobry sposób wychodzić do świata. Taki, który mówi, kiedy się potknę, kiedy się pomylę, nic się nie stało. Szybko się zagoi. Lekcja jest cenna. Na drugi raz na pewno przeskoczysz tą dziurę, a nie do niej wpadniesz. A jak wpadniesz, to śmiej się w głos. Bo trzeba mieć do siebie zdrowy dystans. Poczucie humoru jest zbawienne. I warto lekko przejść przez tą lekcję, którą jest zwane życie.
Więc do tej pory, kiedy podejmowałam ten ruch wychodzenia do świata, to przyznam szczerze, że nie lubiłam tego. I miałam w sobie taki, powiedzmy, taki mechanizm wahadła, że wychodziłam do świata, kosztowało mnie to bardzo dużo, wycofywałam się i długo siedziałam w zamknięciu, w ukryciu, liżąc rany, które notabene najczęściej sama sobie zadawałam. A kiedy zebrałam już wystarczająco siły, kiedy porwał mnie jakiś nowy bodziec z zewnątrz, nowy projekt, wychodziłam na zewnątrz, ale często mechanizm się powtarzał i po jakimś czasie znowu wycofywałam się. Już dawno temu pojawił mi się pewien symbol, który symbolizuje, który dobrze odzwierciedla ten mechanizm. Jest bardzo mocny. I jest to nóż, taki rodzaj noża, który jest w formie koła, okręgu, na którego brzegach osadzone są po prostu ostre, raniące kanty. Może to być taki rodzaj okrągłego noża, który ten, który rzuca, ten artysta cyrkowy, który rzuca w kogoś, kto jest przypięty na obracającym się kole. I jest to taki rodzaj noża, który po prostu jest, który się obraca i może którymś ze swoich ostrzy trafić tego człowieka. No, najczęściej nie trafia. I w momencie, kiedy ja wychodziłam do świata i oczywiście potykałam się, popełniałam błędy, nie byłam doskonała, uczyłam się, to pojawiał się we mnie taki rozpędzający się nóż, który po prostu zaczynał się kręcić coraz szybciej, coraz szybciej, coraz szybciej i był nie do zatrzymania. I jeśli chodzi o jego mechanizm destrukcji, to w tym przypadku była to autodestrukcja, ponieważ to ja sama zaczynałam wymierzać w siebie te ostrza, rozpędzone ostrza, które były wyrzutami, które były krytyką, które były dewartościowaniem mnie, które mówiły mi, jak mogłaś to zrobić, jak mogłaś się pomylić, jak mogłaś się spóźnić, jak mogłaś tak to spieprzyć. Jesteś po prostu beznadziejna. Twoje wychodzenie do świata to jest jakaś jedna wielka porażka. I wszystko chrzanisz na swojej drodze. I po prostu ten rozpędzony nóż, który trafiał we mnie swoimi ostrzami, jego częstotliwość, jego siła stawała się tak wielka, że po prostu było to coś nie do wytrzymania. Moja wewnętrzna krytyka, mój wewnętrzny atak w stosunku do samej siebie. Jak ja mogę tak chrzanić? A w rzeczywistości wszystko było w normie. I gdyby mój wewnętrzny męski aspekt, mój wewnętrzny ojciec, który trzyma mnie za rękę i pomaga mi w tym wyjściu do świata, gdyby był taki, jak ja to sobie wymarzę, jak ja chcę, jak jest, już jest, to mówiłby: daj spokój, spóźniłaś się, pomyliłaś się, coś się nie udało, coś nie wyszło, a nawet coś schrzaniłaś. No i co? A popatrz, ile dobrego zrobiłaś. A popatrz, ile się nauczyłaś. Śmiej się z tego. Jesteś taka niedoskonała i taka wspaniała zarazem. To nie ma znaczenia. Jesteś tutaj po to, żeby się uczyć. I musisz popełniać błędy, bo inaczej niczego się nie nauczysz. A to jest po prostu lekcja. I trzeba brać ją lekko, z żartem, z uśmiechem, z poczuciem dystansu i humoru. Śmiej się z siebie w głos. I kochaj siebie przede wszystkim, bo z drugiej strony pojawia się też dobra matka, która Jak dziecko stłucze kolano, albo ktoś mu powie, naprawdę, wiesz, twój rysunek nie podoba mi się. Tak jak kiedyś robiłam spektakle i reżyserowałam spektakle i ktoś mi, jakiś krytyk napisał, to jest po prostu do bani. Straciłem 2 godziny, swoje cenne 2 godziny z życia. Mogłem przecież pójść na wódkę ulicę dalej. No i dobrze. I trzeba było iść. <laughs> A mi się mój spektakl podoba. <laughs> A jak jest tam coś do poprawki, no to super. To następny będzie jeszcze lepszy. No i też tu jest taki rodzaj filtra i taki rodzaj perspektywy. Pytanie, czy my wyłapujemy, na co my mamy swoją koncentrację i uwagę? Czy my wyłapujemy te pochwały i to, co jest dobrego, to, co podoba się innym, to, co podoba się nam? Czy wyłapujemy to, co te rysy niedoskonałości, perspektywy innych, które wskazują na to, co im się nie podoba, słusznie czy niesłusznie? Zgadzamy się z tym, czy nie zgadzamy? I pewnie najlepszy jest złoty środek. Albo nawet trochę wyważone w stronę tego, co nam się podoba i co nas zachwyca. I takie 30% może na to, co jest do nauki, jest do poprawki, co możemy rozwinąć, udoskonalić. No i super. Ale jeżeli nasza uwaga strachliwie, trzęsąc się w obawie, jest nakierowana na to, co w tym może być niedoskonałego, co mogliśmy zepsuć, co mogliśmy schrzanić, no to po prostu jest to takie wewnętrzne dziecko, które skulone czeka tylko na to, aż ten jego wewnętrzny rodzic go ochrzani, opieprzy, wytknie mu, zdewartościuje go, powie mu, że jest do niczego, powie mu, że do niczego się nie nadaje i nic z niego nie będzie, bo ja tak słyszałam.
Ale nie zrzucam winy na moich rodziców, bo to jest głęboka i długa historia mojego rodu, w którym taki mechanizm mężczyzny, który męskiego aspektu, który chce wyjść do świata, który chce zdobywać, który chce eksplorować, który chce się dobrze bawić, który chce się uczyć. On po prostu jest wbijany w ziemię. On jest blokowany. On jest podcinane mu są skrzydła. On jest trzymany na uwięzi, na krótkiej smyczy. I nie może się wybić. Musi pozostać, nie może być lepszy od swojego przodka. Nie może być lepszy od swojego rodzica. Nie może wyskoczyć ponad poziom. Nie może wyskoczyć ponad pokrywkę słoika. A dlaczego? Na pewno wynika to ze strachu. Powodów strachu może być wiele. Może być taki, że kiedyś, kiedy taki męski aspekt, czy w kobiecie, czy w mężczyźnie, wychodził za daleko, eksplorował zbyt mocno, wybijał się zbyt jaskrawie, to spotkało go coś złego. I może to być rodzaj mechanizmu, który tak naprawdę jest ochroną i który wynika z miłości rodu i z tego po prostu, że lepiej być miernym, lepiej trzymać się blisko, lepiej się nie wybijać, bo wtedy jest się bezpiecznym. Intencje są dobre, ale może w obecnych realiach jest to już nieaktualne i owo niebezpieczeństwo już przestało zagrażać. I można to przekroczyć, ale trzeba sobie to uświadomić i trzeba poczuć ten strach tego przodka, który doznał krzywdy, eksplorując, wychodząc na zewnątrz zbyt entuzjastycznie, zbyt mocno.
I taka jeszcze historia mi przyszła, ponieważ teraz jest taki czas, że wibracje się podnoszą, dużo światła schodzi na ziemię i my dążymy w sposób naturalny i z coraz większą prędkością do uzdrowienia. I chcemy, żeby te nasze wewnętrzne rany zostały jak najszybciej ukojone, przetransformowane, abyśmy mogli wkroczyć lekko, z otwartym sercem, w miłości, a nie w strachu, do nowej ziemi, którą my kreujemy. Chcemy porzucić stare, blokujące nas przekonania, mechanizmy obronne, które już nie służą, nie są aktualne. I dlatego to, co jest w cieniu, to, co jeszcze woła, prosi o przepracowanie, wybija teraz. Dlatego ten czas może wydawać się trudny, może być bolesny. Tylko po to, abyśmy uzdrowili te miejsca jak najszybciej i przytulili je z miłością. O to prosi nas nasz ród, o to prosi nas nasza dusza w całej swojej historii poprzednich wcieleń, w całej swojej podróży, tutaj przez Ziemię. Bo Ziemia chce przejść do nowego świata. I chce zamknąć już tą lekcję, tą szkołę podstawową. Chce wkroczyć do takiej przestrzeni, gdzie my jesteśmy świadomi, że to my, naszym uczuciem, uczucie, które przybiera kształt myśli, myśl, która wyraża się w słowie, słowo, które przechodzi w działanie, to my kreujemy rzeczywistość. Nie ma innej drogi, nie możemy nikogo oskarżać, nie możemy na nikogo zwalać. Świat jest taki, jakim o nim myślimy, jakim go czujemy. Świat przechodzi przez nasze serce, głowę i ręce.
I czas wziąć pełną odpowiedzialność. Czas być dojrzałym, przejść do okresu dojrzałości. Więc okej, to ta historia jeszcze na koniec, więc ostatnio odwoziłam synka na półgodzinne zajęcia na basen i bardzo się spieszyłam, bo wiedziałam z minuty na minutę, były bardzo duże korki, że się spóźnię, a zajęcia trwają tylko pół godziny, więc w zasadzie szkoda jest każdej minuty. I nie zorientowałam się, że mam GPS przestawiony na pieszo i poprowadziło mnie przez park. A byłam już bardzo zdenerwowana, bardzo napięta, spocona, bo i tak byłam już 10 minut spóźniona, a wjechałam w sam środek parku, gdzie bawiły się dzieci, gdzie patrzyły na mnie przerażone oczy dorosłych. No i wtedy po prostu taka ilość i z taką mocą z wyrzutów, które sobie uczyniłam, jako do po prostu bezmyślnej blondynki, jak mogłam wjechać w sam środek parku samochodem. <laughs> I po prostu to połączone z tym zdenerwowaniem, że i tak już straciłam pół tych zajęć i zdążę na ostatnie 15 minut. To już mnie po prostu wykończyło. Ale następnego dnia, gdy zadzwoniła do mnie przyjaciółka i ochrzaniła mnie z innego powodu, że nie zabieram się za pracę, nie zabieram się za zarabianie pieniędzy. Robię przetwory, a nie myślę o pieniądzach. To mówię, dajże mi święty już spokój. Mówię, już jestem tak wymęczona i tak mnie te dwa ostatnie tygodnie wymęczyły i zrobiłam sobie po prostu taką gehennę swoją krytyką, wyrzutami do samej siebie. Doszłam już do takiego zenitu i ostateczności, że ja już teraz mogę tylko siebie kochać, mogę tylko siebie chwalić, mogę tylko siebie przytulać. Po prostu już na nic innego nie mam siły, bo doprowadziłam siebie do skraju. I tego Wam absolutnie nie życzę. <laughs> Życzę Wam, życzę sobie dobrego wyważenia między motywującym, pełnym poczucia humoru i mądrości ojcem i kochającą, tulącą, czekającą w bezpiecznym domu mamą, naszymi wewnętrznymi rodzicami, którzy pozwalają nam się rozwijać, uczyć w harmonijny, pełen miłości, lekkości i radości sposób. No, to się nagadałam. A chciałabym zaprosić Was, zapraszam Was na warsztaty, które pomogą nam rozeznać się, co my tam mamy jeszcze do przerobienia, co my tam jeszcze mamy do uzdrowienia w historii naszego rodu bądź w historii naszych poprzednich wcieleń. Prowadzę je razem z moją przyjaciółką Urszulą Mikłasiewicz, Serce Ziemi. Są to ustawienia rodowe i karmiczne. Odbędą się w tym miesiącu, 25-26 wrzesień, tutaj w Krakowie. Można zgłaszać się do 17 września. Jeszcze promocyjna cena 350 zł. Zapraszam serdecznie. Będziemy na poważnie, ale w absolutnie lekki i pełen humoru, kiedy to tylko możliwe, i kojący sposób podchodzić do rzeczy mocnych, po to, żeby je przetransformować i żeby stały się lekkie. I żeby wreszcie dostąpić tej nowej ziemi w swoim sercu i na zewnątrz. A ja jak zwykle też zapraszam na sesje indywidualne. Łagodna zmiana poprzez ciało. Pracuję z ciałem, świadomością, emocjami. Miłego dnia.